Marta Nawrocka zszokowała wyglądem na jedenastego listopada. Ekspertka nie miała wątpliwości. jedenastego listopada Marta Nawrocka i Karol Nawrocki wystąpili publicznie w związku z uroczystościami z okazji Dnia Niepodległości. Pierwsza dama zdecydowała się na zaskakującą kreację. Co na to ekspertka? Kariera i życie Marty Nawrockiej. W świecie, gdzie polityka i życie osobiste coraz częściej splatają się, na pierwszym planie pojawia się Marta Nawrocka, żona nowo wybranego prezydenta, Karola Nawrockiego. Zamiast klasycznej historii pierwszej damy zajmującej się wyłącznie domem i spełniającej w roli żony i matki, widzimy kobietę, która przez lata pracowała w służbach skarbowych, a od niedawna staje przed zupełnie nową rolą. Urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Gdańsku, Marta Nawrocka jest absolwentką Wydziału Prawa i Administracji na Uniwersytecie Gdańskim. Jej zawodowa ścieżka prowadziła przez służbę celną, a następnie przez Krajową Administrację Skarbową, gdzie przez około osiemnaście lat zajmowała się m. inaczej kontrolą przemysłu naftowego, spirytusowego oraz zwalczaniem nielegalnego hazardu. Nie wyobrażam sobie, by nie wspierać mojego męża w tej ważnej drodze. Zawiesiłam swoje życie zawodowe, zatem bez wątpienia Karol może na mnie liczyć, powiedziała w wywiadzie dla Super Expressu, gdy zapytano ją o kandydaturę męża na stanowisko prezydenta Polski. To zdanie mówi sporo o niej samej. Świadomie odstawiła pracę na bok, by wesprzeć kampanię męża, ale przy tym buduje własny wizerunek aktywnej, kompetentnej i zdecydowanej osoby. Wcześniej, zanim zaangażowała się w działalność skarbową, Nawrocka miała zupełnie inne plany. Uczęszczała do szkoły baletowej i marzyła o karierze tancerki. Marta Nawrocka to nie tylko żona Karola Nawrockiego, ale również matka trojga dzieci, ma syna Daniela oraz parę młodszych dzieci, Antoniego i Katarzynę. Pierwsza dama łączy obowiązki prywatne z funkcjami publicznymi. Jak deklaruje, nie chce być jedynie ozdobą ceremonii, lecz realnie angażować się w działania społeczne. Stylizacje Marty Nawrockiej. Marta Nawrocka weszła na salony z elegancją, a jej kolejne stroje wpisują się w tradycje i kanony protokołu dyplomatycznego, niekiedy wnosząc do niego powiew świeżości. Wyborom modowym pierwszej damy bacznie przyglądają się eksperci. I choć ich opinie bywają podzielone, to wszyscy wyraźnie widzą motyw przewodni, który wykorzystuje pierwsza dama, klasyka z nutką eksperymentu.
Jedni chwalą umiar i proporcje zachowane w strojach, które żona Karola Nawrockiego wybiera na kolejne uroczystości. Inni tymczasem zwracają uwagę na konieczność zachowania balansu między wyczuciem stylu a swego rodzaju manifestacją. Często komentowane są kolory stylizacji Marty Nawrockiej, od pastelowych tonów rekomendowanych przez projektantów po bardziej odważne purpury, które dzielą ekspertów. Docenia się subtelne dodatki, ale część specjalistów z pewną dozą ostrożności podchodzi do przełamujących tradycje kolorów czy krojów, które zdarza się wybierać pierwszej damie. Nawrocka najczęściej stawia na klasyczne kroje z elementem zaskoczenia, kontrastowe kołnierze, jednolite płaszcze przełamane akcentem, czasem odważną biżuterię. To wszystko sprawia, że każda jej stylizacja staje się tematem analiz. Jako pierwsza dama żona Karola Nawrockiego pojawiła się razem z nim na uroczystych obchodach święta jedenastego listopada, a jej stylizacja przyciągnęła spojrzenia wszystkich. Ekspertka wzięła pod lupę kreację Marty Nawrockiej i oceniła ją, a następnie podzieliła się wnioskami z internautami. Jak wypadła żona prezydenta?